Na Florydę jadę z nią, lecimy z Republiką, do Miami biorę ją. Wstajemy z Republiką, o, o, o. Na Florydę jadę z nią, wstajemy z Republiką. What's up, bro? Hej, tu Valdi na fali. Jestem w Tampie, w dzielnicy Ybor City. To typowe kubańskie miejsce, gdzie wiele, wiele dekad temu przybysze z Kuby założyli tutaj swoje fabryki kubańskiego cygara. Co nas dzisiaj zaskoczy, to będzie później. A teraz spójrzcie na to. Mamy pianino, a skoro mamy pianino, to jest oczywiste, że ja będę musiał zagrać. Nie wiem, czy stroi. O, już widzę, że nie za bardzo, ale spróbuję odpalić ten sprzęt. Loka, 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 ta dziewczyna jest TikToka. Loka, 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 ta dziewczyna jest TikToka. Ta, da, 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 ta, da, da, da. No, nie za bardzo stoi. Ta, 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 ta. Ybor City to nie tylko kubańska dzielnica, gdzie produkuje się cygara, ale przede wszystkim kluby. Latynoskie kluby, gdzie tańczy się salsę i baciatę. To wszystko zaczyna się wieczorami i zapewne wybierzemy się. Ale pokażę wam również takie codzienne tutaj życie, gdzie kury w tym mieście i koguty chodzą normalnie po ulicy. Tego się w innych miastach nie spotyka. No i przede wszystkim wybierzemy się na tą słynną kubańską kanapkę do restauracji, gdzie była przywieziona z Kuby lata, lata, lata temu. Lecimy po złoto. I kochani, idę po ulicy, idę, idę i co? Żeby zarobić na jakąś kanapkę, zagram coś z gościem. Loka, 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 ta dziewczyna jest TikToka. Na plaży niezła jazda mi się marzy, po zachodzie słońca dziś poleje się sok, ostra jak chili Kolumbiana cię nie i we mnie już się budzi. Por favor. A mówiłem, że będzie kubańska kanapeczka? Cubana sandwich. Lecimy do baru. No i oto ta słynna kanapka ląduje na moim stole. Ciekawe, czy jest taka dobra, jak mówi o niej cała Tampa. Zaraz się przekonam. Słuchajcie, tutaj mamy faceta, właściciela tego sklepu, właściwie tej małej fabryczki, który zaczyna rolować, przyrządzać cygaro. Te liście są dostarczane z Kuby. Te cygara są naprawdę bardzo dobrej jakości. Nie będę wymieniał to tutaj teraz nazwy tych cygar, ale naprawdę one są świetne. Jeśli ktoś lubi taki cygara, naprawdę polecam. To jest Eldorado. Spójrzcie na to. Te wszystkie cygara, które są tutaj na tych półkach, są wyprodukowane właśnie tutaj, w tej rodzinnej fabryczce. Są różne wielkości, a są różne ceny, są różne smaki tych cygar. Naprawdę to jest coś <laughs> niebywałego, jakie rzeczy można zrobić z tych niewinnie wyglądających liści. A te liście najlepsze są właśnie na Kubie. No a gdzie kura ma siedzieć, jak nie na płocie? Ciekawe, czy jajko jakieś odda. Bo gdacze już, to pewnie będzie jajko. Jeszcze kogut u góry.
Tyle rozkoszy w nas, burzy krew, namiętnie ze mną bujaj, bujaj się. Tak blisko, coraz bliżej, tak jak chcesz. Twój czuły dotyk oczarował mnie. Tyle rozkoszy w nas, burzy krew. Co trzeba tej duszy, by mogła tak kusić? O, by uda ramiona i pokazać żar. O, by ciałem tak bujać, gdy wleci przez uszy. O, bachata to ma namiętnie ze mną bujaj, bujaj się. Tak blisko, coraz bliżej, tak jak chcesz. Twój czuły dotyk oczarował mnie. Tyle rozkoszy w nas, burzy krew, namiętnie ze mną bujaj.